Jeżeli wydaje Ci się, że sztuczna inteligencja to wynalazek naszych czasów, to nie do końca tak jest. Pierwszy model sztucznego neuronu powstał już w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku i został stworzony przez panów McCulloch i Pitts. Można się domyślać, że ten model w dużej mierze był teoretyczny, ale jednak. Pomysł jest prosty. Skoro od milionów lat myślimy komórkami nerwowymi, zwanymi neuronami, to spróbujmy zbudować sztuczne neurony. W terminologii I T i elektroniki na tego rodzaju strukturę można by powiedzieć bramka logiczna. Dość specyficzna, ale jednak. Jak się okazało, ich pomysł poddany wielorakim modyfikacjom, rozbudowom, parametryzacji, przynajmniej w części jest dość podstawowym elementem uczenia maszynowego i sieci neuronowych. Ale podążajmy tropem biologicznym. Oto duże uproszczenie schematu komórki neuronowej. Wystające wypustki po lewej to tak zwane dendryty. To właśnie nimi do komórki docierają informacje. No dobrze, impulsy elektryczne czy chemiczne, które coś tam sygnalizują. Te sygnały są wysyłane przez inne komórki neuronowe, które w jakiś sposób już wcześniej dokonały analizy sygnału, który z kolei one otrzymały i zdecydowały się przekazać sygnał do naszej komórki. Główka komórki zawiera jądro komórki. Pewnie się domyślasz, że to ważny element komórki, a jeśli w dzieciństwie oglądałeś Było sobie życie, to wiesz, że w jądrze komórki siedzi siwy pan sterujący pracą komórki. No ale bajki na bok. W komórce rzeczywiście dzieje się jakiś cud. W oparciu o siłę sygnałów przychodzących z różnych dendrytów i w oparciu o znaczenie tych dendrytów, które jest znane naszej komórce, podejmuje ona decyzję, jaki sygnał wysłać dalej swoim aksonem, czyli ową długą nóżką po prawej stronie ilustracji. Ten akson jest dalej połączony z dendrytami kolejnych komórek. Kiedy nasza komórka zdecyduje się przesłać sygnał dalej, to dotrze on do następnych komórek, które powtórzą opisany tu proces. Brzmi niewiarygodnie? Podzielam twoje zdanie, ale wszystko na to wskazuje, że jakoś tak działają nasze nerwy. Siedzisz sobie spokojnie w ciemnym pokoju i w skupieniu oglądasz kurs. Nagle ktoś zapala światło. Światło wpada do oka, a tam siedzi komórka, która stwierdza, że tak mocny impuls światła należy jakoś przeprocesować i przesyła informację swoim aksonem dalej. Komórki kontaktują się ze sobą, docierają wreszcie gdzieś do głębin zwojów mózgu, gdzie jakaś komórka odpowiedzialna za sterowanie szerokością źrenicy, otrzymując informację o jasnym świetle, podejmuje decyzję. Trzeba wysłać sygnał do mięśni oka, żeby je zmrużyć. Tymczasem inna komórka, odpowiedzialna na przykład za ruszanie małym palcem u nogi, stwierdziła: światło? I co z tego? I sygnału dalej nie przepuściła.
Tak wiem, to trochę bajka, ale... Ten model neuronu od nazwisk twórców bywa nazwany neuronem M C P. W oparciu o ten model Frank Rosenblatt stworzył koncepcję uczenia maszynowego. Jego rozwiązanie znane jest pod nazwą perceptronu Rosenblatta i działo się to w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym. Pozwól, że znowu opowiem bajkę. Dajmy na to, że tworzysz neuron, który ma rozpoznawać, czy dany przedmiot jest stołem. Neuron ma kilka dendrytów i dendryty sygnalizują, czy ten przedmiot ma cztery nogi, czy ma oparcie, czy jest żywy, jakie jest natężenie koloru czerwonego, jakie jest natężenie koloru zielonego, jakie jest natężenie koloru niebieskiego, jaki jest wysoki, jaką ma temperaturę, czy jest twardy i tak dalej. Możesz teraz przesłać do neuronu czarnego kota. Wartości odczytywane na dendrytach będą cztery nogi, oparcie, nie, żywy, tak, kolory zero, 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 wysokość trzydzieści centymetrów, temperatura ciepły, twardy, fałsz. Inna obserwacja może być dla stołu kuchennego. Cztery nogi? Tak. Oparcie? Nie. Żywy? Nie. Kolory? dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, dwa pięć pięć. Wysokość? jeden przecinek dwa. Temperatura? Obojętna. Twardy? Tak. Popatrz dookoła siebie i opisz różne przedmioty, odpowiadając w podobny sposób na te pytania. Uwzględnij przy tym przedmioty, które nie są stołami, jak i również mniej typowe stoły, na przykład ozdobny, okrągły, metalowy stolik z jedną nóżką. Neuron musi zdecydować, które informacje są dla niego ważne przy podejmowaniu decyzji, czy coś jest stołem, czy nie. Można podejrzewać, że stoły mają od jeden do czterech nóg, więc ta informacja jest istotna. Nie mają oparć, więc ta informacja jest istotna. Nie są żywe, więc ta informacja jest istotna. Kolory mogą mieć różne, więc ta informacja nie jest istotna. Wysokość powinna oscylować gdzieś w okolicach jednego metra, chyba że jesteśmy na wystawie sztuki współczesnej lub na kolacji u samuraja, więc ta informacja jest istotna. Temperatura powinna być zwykle obojętna, więc ta informacja jest istotna. Stoły są zwykle twarde, więc ta informacja jest zwykle istotna. Komórka neuronowa mogłaby wobec tego przypisać do poszczególnych dendrytów wagi albo filtry, które mówiłyby, co jest istotne, a co nie. Jeśli coś jest istotne, to przy dendrycie zostanie zapisana liczba niezerowa. Im informacja jest ważniejsza, tym większa waga zostanie przypisana do takiego dendrytu. Przy informacjach nieistotnych przypisana waga to zero, czyli sygnał będzie ignorowany. Już w kolejnej lekcji rozwiniemy ten temat i przekształcimy go do postaci równania, dzięki czemu dostaniemy coś, co da się zaimplementować pisząc program. Ale na razie zapamiętaj bardzo uproszczoną zasadę budowy neuronu. Dużo sygnałów wejściowych jest przekształcanych w jeden sygnał wyjściowy. Rządzi tym w środku jakaś logika, o której za chwilę opowiemy tu więcej.